Kontynuujemy tego instagramowego showa. W ostatnim materiale wideo powiedzieliśmy sobie o rolkach. Była do pobrania też infografika, gdzie pokazywałem różnicę pomiędzy stories a reels właśnie. Wiem, że ten materiał Wam się podobał. Dziękuję Wam za wszystkie pozytywne komentarze, które daliście na Facebooku. No i ten materiał wideo, można powiedzieć, jest takim on demand, tak? Dlaczego? Ponieważ na Instagramie właśnie zrobiłem ankietę, gdzie zapytałem Was, o czym chcielibyście się dowiedzieć w kolejnej sekwencji materiałów. No i powiedzieliście, że chcielibyście wiedzieć, co można reklamować, jakie są możliwości reklamowania na Instagramie. No i właśnie w tym materiale wideo powiemy sobie o tym, jakie są możliwości reklamowania, gdzie tworzy się reklamy i czy w ogóle one coś dają. Zapraszam. No, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, co możemy reklamować na Instagramie, tak naprawdę trzeba by się najpierw zastanowić, co tak naprawdę można publikować na tym Insta, tak? No i teraz jeżeli sobie przejrzymy taki wall, no to przede wszystkim podstawową rzeczą, co możemy publikować, to są zdjęcia, tak? Czyli są to posty, które publikujemy na naszym wallu, albo w formie pojedynczego zdjęcia, tak jak widzimy to tutaj, albo w formie takiego facebookowego MPA, tak? Czyli Multi-Product Ads, gdzie mamy możliwość przesuwania sobie w kafelkach te zdjęcia i mamy tych zdjęć więcej. To, co możemy też publikować oczywiście, to posty w formie materiału wideo. Idąc dalej, mamy też oczywiście stories, o których mówiliśmy sobie w poprzednim materiale wideo. Mamy oczywiście reelsy, o których także sobie porozmawialiśmy. No i mamy też na przykład wiadomości w direccie tak zwanym, tak? Na Facebooku mamy Messenger, tutaj mamy wiadomości direct. Też są możliwości promowania. No i teraz, kiedy mamy takie opcje, nie opcje, tylko takie formy publikowania treści, tworzenia relacji z naszymi fanami, z naszymi odbiorcami, no to tak naprawdę należałoby się zastanowić, co możemy promować. Wszystkie z tych rzeczy, o których powiedziałem, możemy promować na Instagramie, natomiast są tutaj dwie formy i to trzeba sobie rozdzielić, tak? Z jednej strony możemy to promować bezpośrednio na Instagramie, czyli możemy sobie wejść w profil, no i mamy możliwość, na przykład klikamy sobie w takie zdjęcie, robimy promuj post, no i w tym momencie już zaczynamy tworzyć reklamę, tak? Pyta nas, o co nam chodzi, wybierz cel, więcej odwiedzin profilu, więcej odwiedzin witryny, bądź też więcej wiadomości. Tak, czyli możemy wybrać, na czym nam tak naprawdę zależy. Wiadomo, że cel dobieramy do tego, co tak naprawdę, do czego zachęcamy w poście, nie? Jeżeli w poście zachęcamy do tego, żeby ktoś do nas napisał, no to wiadomo, że też będziemy tutaj wybierać więcej wiadomości, żeby to było spójne ze sobą. No ale o tym kiedy indziej. Czyli możemy sobie zapromować posty, które udostępniliśmy na naszym wallu. Mogą to być także rolki pod pewnymi warunkami. Nie może być to rolka udostępniana od razu też na Facebooku, nie może mieć ona efektów i tak dalej. Jest kilka obwarowań, które powodują, że nie możemy ich promować. I są to reklamy, które będą promować bezpośrednio ten post, który tutaj mamy. To znaczy, że generuje on zasięgi na naszym profilu i zbiera aktywności bezpośrednio pod tym postem.
Być może teraz to jest niezrozumiałe, ale kiedy powiem, jaka jest druga forma reklamowania, to wtedy zrobi się troszeczkę, troszeczkę jaśniej. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ja chcę na przykład zbierać aktywności pod tymi postami na tej mojej tablicy, którą tutaj mam, tak, no to inni użytkownicy wchodzący tutaj będą widzieli, że na przykład dużo osób lajkuje, komentuje i tak dalej. Ponieważ jeżeli ja będę promować ten post, no to wtedy na przykład liczba tych serduszek, komentarzy też będzie coraz, coraz większa. Czyli tak naprawdę promuję ogólny wizerunek mojego profilu, tak? Jeżeli ktoś wejdzie na mój profil, to będzie widział, że coś tam się dzieje. Ale sama reklama może też mieć inną formę. Może ona być zrobiona bezpośrednio w menedżerze reklam. Tak, czyli jeżeli przejdziemy sobie do menedżera reklam bezpośrednio na Facebooku, to także te kampanie reklamowe, nie wszystkie oczywiście, ale część z tych kampanii reklamowych my możemy sobie wykorzystać do tego, żeby promować coś na Instagramie. Ale wówczas to już nie będą te posty, które tutaj są. Oczywiście możemy zrobić dokładnie taką samą reklamę, ale to będzie inny post o innym ID, tak? Będzie on taki sam, ale dla Facebooka, dla Instagrama będzie to zupełnie, zupełnie inny post. I teraz jeżeli ktoś nam na przykład będzie lajkować, komentować te reklamy zrobione w menedżerze reklam, to one nie będą tutaj widoczne. Dlaczego? Ponieważ te reklamy też nie są tutaj widoczne na naszej tablicy, ponieważ są to inne posty. Mam nadzieję, że tak jak to jest zagmatwane, tak jest to zrozumiałe teraz przez Ciebie. Ale jest to mega ważne, mega istotne. Jeżeli chcemy promować nasz profil, jeżeli chcemy generować zasięgi na naszym profilu, na naszej tablicy, tak? Zwiększać liczbę serduszek, komentarzy, to wówczas najczęściej będzie to promowanie za pomocą Instagrama tutaj bezpośrednio, tak? Albo za pomocą promuj, tak? Promuj post, albo wchodząc na przykład na nasz profil i narzędzia reklamowe i wówczas w narzędziach reklamowych możemy sobie wybrać post, tak, przejrzeć wcześniejsze reklamy, zarządzać i tak dalej. Jak sobie wybierzemy post, to także możemy wybrać sobie później cel, możemy też relacje sobie podpromować z naszej historii, tak więc tych możliwości tutaj troszeczkę jest, ale to zawsze będzie promowanie dokładnie tych postów czy relacji, które mamy udostępnione na naszym profilu. Natomiast kiedy przejdziemy sobie tutaj, tak, wybierając na przykład ruch, to wówczas nawet tworząc kampanię reklamową na Facebook i wybierając automatyczne umiejscowienie Instagram, które mamy tutaj w zestawie reklam, jeżeli sobie wybierzemy ręczne umiejscowienie, to zobaczcie, mamy Instagram, no i w Instagramie co mamy? Tutaj mamy relacje i rolki, tak, Instagram Stories, Instagram Reels, tak, w aktualnościach też się pojawi aktualności na Instagramie, czyli system reklamowy automatycznie powrzuca to we wszystkie możliwe umiejscowienia. Ale co ważne, te grafiki czy te kreacje reklamowe nie zawsze będą dopasowane do tego umiejscowienia, w którym one się pojawią. Dlatego jeżeli naszym celem będzie reklamowanie tylko i wyłącznie na Instagramie, to wyłączamy sobie oczywiście Audience Network, Messenger i Facebook. Zostaje nam tylko Instagram, no i trzeba też wiedzieć, gdzie chcemy reklamować. Jeżeli to będą rolki czy relacje, bo będziemy mieli format odpowiedni właśnie do tych relacji, tak na cały ekran to się będzie pojawiać, to wybieramy tylko i wyłącznie to. Wówczas naszym celem też będzie dodanie tutaj materiału wideo, który taką rolkę czy taką relację będzie zawierać.
Tak więc tych możliwości troszeczkę jest, ale to też daje duży potencjał. Dlaczego? Ponieważ sam profil, liczbę followersów na Instagramie możemy sobie zbierać właśnie za pomocą takiej kampanii reklamowej. Możemy stworzyć rolkę czy stories, która zachęca do tego, żeby dołączyć do naszego profilu, stworzyć sobie tą reklamę bezpośrednio tutaj i kliknięcie w tą rolkę czy w tą relację będzie przekierowywać na Twój profil po to, żeby kliknąć obserwuję. Tych możliwości jest wiele, bo są to też możliwości sprzedażowe, są to możliwości wysyłania wiadomości na direct i połączenia tego z chatbotami i w chatbotach można na przykład sprzedawać. Tak więc jest tych funkcjonalności wiele. Natomiast podstawową rzeczą jest po prostu świadomość tego, jakie mają możliwości reklamowania bezpośrednio na Instagramie, jakie możemy robić bezpośrednio w menedżerze reklam i wybrania po prostu, zaplanowania sobie takiej strategii, która będzie skuteczna. Mam nadzieję, że tym materiałem wideo większości osób rozjaśniłem troszeczkę reklamowanie na Instagramie, ja nie jeszcze bardziej zagmatwałem, bo niektórzy być może myśleli, że tam się reklamuje tylko i wyłącznie zdjęcia i nic więcej, a tych możliwości jest tutaj znacznie, znacznie większa ilość. Tak więc, żeby to też troszeczkę uporządkować, tak jak w poprzednim materiale wideo przygotowałem infografikę, tak więc w tym materiale wideo też przygotowałem infografikę, gdzie mamy właśnie podział reklamowania na Facebooku, czyli na Instagramie, ale za pomocą konta reklamowego na Facebooku, za pomocą menedżera reklam i reklamowanie za pomocą narzędzi dostępnych bezpośrednio na Instagramie. Pobierz sobie to, zostaw komentarz pod tym materiałem wideo, napisz, jak Ci się podobał, no i wówczas otrzymasz automatycznie w Messengerze link do pobrania właśnie takiej infografiki. Ale nie pisz tylko, że ok, bo ustawię na to, żeby było chociażby kilka słów w komentarzu, żeby chatbot zadziałał. Tak więc co? Widzimy się w kolejnym materiale wideo. Co to będzie, dowiesz się, jak będzie kolejny <laughs> materiał wideo. A teraz pobierz infografikę i napisz, jak Ci się to podobało. No i super będzie też, jak udostępnisz, bo to będzie widziało wtedy większa liczba osób. Do zobaczenia. Hej!